Tak, dla ciebie oczywiście o, yy, biała, prawda?
Tak.
Z cukrem.
Poproszę.
A dla ciebie czarna bez cukru.
Ty widziałaś to? Widziałaś, co on zrobił? Rozzuchwalił się.
No więc... Y...
Albert! Jesteś jedyną osobą, jaką znam, która potrafi z pysznej, bezkofeinowej neski zrobić tak paskudnie słodką kawę po turecku. Nie siadaj. Nie próbuj. Idź sobie, akysz, akysz, nie lubię cię. Drzwi się zacięły.
O, co, co ty zwariowałeś? No bujasz jak jakiś wariat. No co się stało?
Co się stało? Co się stało?
Co?
No, drzwi się zacięły. Cześć, Lambada.
Lambada? Naprawdę? Czyli ty kotłujesz mnie całą noc i nawet się nie jesteś w stanie powiedzieć, jak ja mam na imię?
O, się pani o, o, osunęła. Dzień dobry, dzień dobry. Czy pani pozwolą, że przedstawię? To jest moja księgowa. Sara Dymek. A to jest moja serdeczna przyjaciółka Lufa. Au, no przecież wiedziałem, że na L.
Lucy! To jest akurat prawda, bo to jest zawsze wina żony. No tak, a co ty myślisz? Co robi taka babeczka, zanim se owinie faceta wokół obrączki? No co? Ona się stara. Czy ona mu da? No. No, no da czy nie da? No nie da, ona mu nie da, ona mu nie da, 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 nie da. Aż któregoś dnia ona mu da. Ale jak ona mu da? Rozumiesz, ona wejdzie, ona tu będzie miała pończochy, tu będzie miała bieliznę, ona go będzie zaskakiwać, ona, ona wejdzie na żerandol, ona wskoczy do kosza na kraby. I po ślubie co? Leży taka kłoda i czterdzieści lat, pozycja misjonarska. I to jest w najlepszym wypadku.